Niektóre naukowe teorie sugerują, że my, jako istoty ludzkie, cały czas się zmieniamy i mutujemy. Możliwe, że w jakiejś niedalekiej przyszłości każdy z nas będzie posiadał jakieś specjalne zdolności czy nawet supermoce. Jak się okazuje, na świecie istnieją już takie osoby. Co więcej, wykazują oznaki ponadprzeciętności już w młodym wieku. W dzisiejszym odcinku przedstawimy Wam kilka przykładów dzieciaków z supermocami. Zapraszam do oglądania. Chłopiec, który widzi w ciemności. Czy superbohaterowie naprawdę istnieją? Jeden na pewno. Nang Yuxi z Dahua w Chinach urodził się z niebieskimi oczami. I o ile dla nas nie jest to jakieś niezwykłe, tak w Chinach taki kolor oczu jest bardzo rzadki. Po kilku miesiącach ojciec chłopca zabrał go do szpitala. Tam usłyszał diagnozę, że wszystko jest w porządku. Gdy chłopiec dorastał, jego rodzice zauważyli, że nieco różni się on od swoich rówieśników. Nang zawsze bardzo często mrugał, gdy był wystawiony na światło słoneczne. Co więcej, gdy jacyś jego koledzy ze szkoły świecili mu w ramach żartu latarką w oczy, te błyszczały neonową zielenią jak u jakiegoś kota. Wtedy właśnie ludzie zaczęli zdawać sobie sprawę z jego potencjalnie nadludzkich mocy. Nang faktycznie był jakiś inny. Pewnego dnia ciekawy jego mocy nauczyciel poprosił go, aby ten złapał świerszcza w nocy. Chłopakowi bez problemu się to udało. Widział w ciemnościach jak prawdziwy ludzki kot. Po czasie zorganizowano nawet specjalny test w ciemności, który chłopak przeszedł bezbłędnie. Był w stanie widzieć, czytać i pisać w całkowitym mroku. Nang został wpisany do Księgi Rekordów Guinnessa jako pierwszy człowiek, który widzi w ciemności. Akrit Jaswal. Akrit Jaswal to naprawdę wyjątkowo mądry dzieciak. Wierzcie lub nie, ale w wieku zaledwie 7 lat został najmłodszym chirurgiem na świecie. Jego droga do sukcesu była jednak okupiona ciężką pracą. Akrit zaczął dość wcześnie się rozwijać. Umiał swobodnie chodzić w wieku 10 miesięcy i czytał oraz pisał w wieku ledwo 2 lat. Mając 5 lat, zaczął studiować medyczne książki. Pewnego dnia dane mu było przeprowadzić prawdziwą operację. Pewna 8-letnia dziewczynka z poparzonymi palcami potrzebowała operacji, aby je rozdzielić. Jej rodziców nie było stać na operację, a Akrit był już znany jako geniusz medyczny w okolicy. Z powodzeniem przeprowadził operację, a filmy z jego zabiegu uczyniły go światową gwiazdą.
Jego zapał i marzenie, jakim jest znalezienie lekarstwa na raka, jest niewiarygodne. Chłopak powiedział kiedyś w wywiadzie, że chce w całości pozbyć się bólu i cierpienia z tego świata. Od tego czasu Akritowi udało się ukończyć studia bioinżynierii w IIT w Kanpurze. Z pewnością jeszcze kiedyś usłyszymy o tym małym geniuszu. Gabi Gingras. Czy możecie wyobrazić sobie życie bez bólu? Brzmi dość dobrze, prawda? W rzeczywistości jednak jest to niepełnosprawność, która może być niezwykle niebezpieczna. Wyobraźcie sobie, że zagryzacie zęby lub palce tak mocno, że nie jesteście w stanie tego poczuć i uszkadzacie tym samym swoje ciało. Tak właśnie było w przypadku Gabi Gingras. Gabi cierpi na bardzo rzadką chorobę zwaną wrodzoną niewrażliwością na ból. Z nieznanych jeszcze przyczyn brakuje jej połączenia między nerwami wysyłającymi ból, a rozpoznawaniem bólu przez mózg. Wszystko zaczęło się, gdy jako dziecko w ogóle nie zareagowała na ukłucie podczas pobierania krwi. Większość dzieci wówczas bardzo głośno płacze. Dzieci, które nie czują bólu, nie potrafią do końca zrozumieć wielu zachowań i zasad normalnego funkcjonowania. W wieku 2,5 roku Gabi była już wielokrotnie ranna i hospitalizowana, gdy zaczynała uczyć się chodzić. Biedna Gabi bezwiednie wkładała też palce w swoje oczy i je uszkadzała. Jej rodzice musieli cały czas zakładać jej okulary pływackie, aby chronić jej oczy. Skończyło się na tym, że finalnie oślepła na jedno oko. Gdy jej historia została podchwycona w światowych mediach, okazało się, że dziewczyna nie była sama, gdy inni zaczęli do niej pisać. Miejmy nadzieję, że pomimo swojej niepełnosprawności dziewczynka będzie się zdrowo rozwijała. Alani dos Santos. A oto kolejne dziecko z wydawać by się mogło prawdziwymi supermocami. Alani z Brazylii posiada rzekomo moc uzdrawiania. W 2014 roku ta ośmioletnia dziewczynka twierdziła, że przekazuje Bożą moc do uzdrawiania swoją wiarą. Potrafiła wyleczyć wszystko, od raka po HIV. Stała się dzięki temu wyjątkową gwiazdą w okolicy. Egzorcyzmowanie demonów i leczenie chorób to bardzo imponująca moc. Nazywana małym misjonarzem, Alani twierdzi, że dokonywała cudów w kościele swojego ojca w faweli San Carlos na obrzeżach Rio de Janeiro. Tysiące ludzi rocznie przyjeżdża do kościoła w nadziei na uzdrowienie. Jej małe rączki przekazują swoje moce setkom mężczyzn, kobiet i dzieci, którzy twierdzą, że zostali w ten sposób uzdrowieni.
W tym niewiarygodnym materiale widać, jak każda osoba, którą Alani dotyka, po prostu upada na podłogę. Wygląda to, jakby błogosławiony dotyk dziewczynki przewracał ich w procesie leczenia. W zatłoczonym kościele tłum wręcz szaleje, gdy dziewczynka rzekomo uzdrowiła chłopca z cukrzycą czy starszą kobietę, która jeździła na wózku. Jeden z mężczyzn w materiale jest nosicielem wirusa HIV. Mężczyzna upada na podłogę w szoku od niebiańskiego dotyku Alani. Dziewczynka mówi, że uwielbia pomagać ludziom i będzie to robić, dopóki Bóg będzie jej dawał moc. Hasna Muslumani. Niektóre z dziecięcych supermocy są nie tylko niesamowite, ale i dość zyskowne. Tak właśnie było w tym przypadku. 12-letnia Hasna Muslumani z Libanu jest znana jako dziewczynka, która płacze kryształowymi łzami. Na tych niezwykłych nagraniach możemy zobaczyć coś, co wydaje się być małymi kryształkami wychodzącymi z jej kanalików łzowych. Wydają się one być prawdziwe, a kiedy wysychają, są wystarczająco ostre, aby coś nimi przeciąć. Jej niesamowita historia zaczęła się od tego, że gdy Hasna została uderzona przez swojego nauczyciela, zaczęła płakać. Płacząc, zauważyła malutkie kryształki wydobywające się z jej oczu. Oczywiście jej matka zabrała ją do szpitala, ale lekarze nie mogli znaleźć dla niej żadnego medycznego wyjaśnienia. Od tego czasu z jej oczu wypada od 7 do 8 kawałków kryształowego szkła dziennie. Oczy podczas tego procesu wcale jej nie bolą, a niektórzy uważają, że to jakiś cud. Ludzie codziennie odwiedzają Hasnę, żeby otrzymać od niej kawałki tych niezwykłych kryształów. Ciekawe, ile taki pojedynczy kryształ może być warty. Giuliano Stroe. Ten urodzony 18 czerwca 2004 roku w Rumunii chłopak ma ciało, które chyba bardziej pasowałoby do osoby dorosłej niż dziecka. Giuliano Stroe w 2010 roku był w stanie wykonać 20 pompek pod kątem 90 stopni na żywo w rumuńskiej telewizji. Są to rodzaje pompek, w których stopy nie mogą dotykać ziemi, więc opierają się na czystej sile mięśni. Chłopak tym samym pobił rekord świata w tej dyscyplinie. Był najmłodszym rumuńskim gimnastykiem, który znalazł się w Księdze Rekordów Guinnessa. Na żywo we włoskiej telewizji zaprezentował też najszybszy w historii 10-metrowy spacer z piłką między nogami. Bez problemu potrafi też wykonać pozę ludzkiej flagi, w której to utrzymuje się przez minutę i 32 sekundy. Skąd ten dzieciak czerpie całą swoją siłę? Możliwe, że to geny albo jakaś wyjątkowa mutacja. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych odcinkach. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia już niebawem. Cześć!